Cześć, to ja, TvOlivier i dzisiaj pokażę wam, jakie prezenty dostałam na urodziny. Dostałem ten Lego set na dzień urodziny. Jest bardzo duży i wiem, że ma dużo paczki, bo już widziałam jakieś video. Idziemy tutaj. Tutaj to mamy urodziny. Na urodziny tutaj dostałem od kolegi taki Lego set. Tutaj. Tutaj dostałem jakieś żelki. Wow. Teraz odkładam. O. Teraz zrobimy tego. Tego dostałam też od kolegi. I dostałem Nerf gun. I to jest mój pierwszy Nerf gun. I to snajpa. Bardzo fajne. Jeszcze tutaj mamy liście. Dwa. To musimy tutaj otworzyć. Zrobimy ten. To chyba dostałam od kolegi też. Tutaj dostałem czekoladki. Fajnie. O, i dostałem nowy samochód do kolekcji. Jak oglądaliście mnie, to wiecie, że mam taki duży pomarańczowy samochód. A to chyba taki sam jest size. Bardzo fajnie. Zobaczcie, co coś tam jeszcze jest. A tak, jeszcze jest taki liścik. O Boże. Okej, następny prezent. Tutaj mamy <laughs> dwa balony. Tu. Okej. Mam czekoladki jeszcze raz. I co tam jeszcze mamy? Tu mamy to. To pewnie był od prezentu. Zobaczymy. Liścik i jeszcze jeden liścik. Okej, tutaj położę. A co tu mamy? O, tą stronę. Zobaczcie. Tutaj jest taki, to jest koszulka. I taki mamy, jesteśmy na plaży. I tutaj też jest taka malutka. Znaczek. To otworzę tutaj. Co jeszcze? I jeszcze mamy tyle słodyczy. Ten. Co jeszcze w środku? Mamy liścik. I co tam jeszcze mamy? I dużo cukierków.
Okay. Idziemy do następny. Jaki? Wezmę tego. Okay. Mamy liścik. Okej. Mamy Lego Mario. Jeszcze mamy Pokeball. I dwa listy. I co tu jeszcze mamy? Oho, ho, zobaczcie. Polska. Co tam jeszcze jest? Co tam jeszcze jest? Spodni. Polska. I jeszcze co tam? I koszulka Lewandowskiego. I mówi tu z tyłu Lewandowski. Widzicie, jaki fajny? Bardzo fajny prezent. Ja to odłożymy. Wszystko tak. Tak, tak, tak. Tak. I jeszcze w Lego. Idziemy następny prezent. Weźmiemy tego. Lego set. Taki traktor. Mam taki, ale trochę inny. A tutaj to mamy jeszcze większy. I mi się to podoba, bo ja nigdy nie miałem taki malutki lew. Jeszcze duży lew. I taki długi wąż. Co jeszcze? Coś to mamy? Nie. Okej. A, kurczę, nie mieści, a mieści się. Aj no. Okej, okładamy. I co tutaj mamy? O! Mamy Lego Technic. I to jest, jak to się mówi, Hot Wheels Monster Truck. I taki, mam taki ranking od McDonalda, bo byli takie zabawki. Okej, to odłożymy. I jaki jeszcze mamy tutaj prezent? Dwa. Okej, tutaj mamy Pokémon. A widzicie, jaki wielki? Bardzo, bardzo wielki. Chyba, bo to jest gra właśnie. I będę grał kolegami na 100%. Jeszcze mamy list od kolegi. Muszę włożyć. Teraz największy prezent. Będę musiał stanąć. Wow.
Lego Creator i dwa budynki. I to jest modular. I to mój pierwszy modular. Ach. I jeszcze tutaj mamy. O. Mamy. I taki Lego set. Zobacz, jest Lego Marvel Spidey and His Amazing Friends. I wiecie co? To będzie mój pierwszy ludzik. Nazywa się Mrs. Marvel. Pierwszy taki ludzik. Bardzo, bardzo się cieszę przez kolegi, bo takie prezenty mi dali i mi się bardzo podobają. W komentarzu powiedzcie mi, czy wy macie teraz urodziny na ten sam dzień. I też napiszcie, jaki prezent wy lubicie. To ja już kończę. Pa, pa!